Przyjaciele, wysłuchajcie raz jeszcze legendy Bionicle.
O! Hej! Właśnie projektowałem swoją własną maseczkę. Drodzy randomowi ludzie z internetu, których nigdy nie widziałem na własne oczy, ale radujący moją duszę cyferkami, które wyświetlają się przy nagraniach mojej własnej mordy narcystycznie wrzucanej do internetu. Jak dobrze wiecie, od kilku dni obowiązuje nakaz zakrywania buzi i nosa, czyli noszenia najzwyczajniej w świecie maseczek. Poza tym, że mają one obniżać ryzyko obryzgiwania innych ludzi swoją flegmą
Że to dziś powinienem na ciebie.
albo z innymi tam wyziewami, mają one jeszcze inną, bardzo ciekawą funkcję. Mogą stanowić formę wyrazu. Możemy na nich umieścić komunikat, który chcemy wykrzyczeć światu. Ale po pierwsze nie wypada tak wśród ludzi po prostu drzeć mordy, a po drugie tu strasznie dużo zarazków tak wytwarza. Skoro i tak wszyscy mamy przechlapane, a dni zlewają się w jedną bezkształtną szarą masę,
And I strayed out of thought and time.
to dlaczego by nie urozmaicić swojego nudnego życia? Czemuż by nie wyróżnić się z tłumu, stojąc w kolejce w Biedrze? Może poderwać jakąś sexy laskę na awanturniczą maskę? Albo nawiązać przyjaźń na całe życie, choć póki co jedynie na odległość co najmniej dwóch metrów. W dzisiejszym recenzenckim odcinku przyjrzymy się przeróżniastym wzorom maseczek. Robiąc już wcześniej taki drobny research, okazało się, że można te wszystkie maski podzielić na co najmniej kilka kategorii i jedną z nich są maski komputerowców, maski hakerskie. Wreszcie bez większego przypału możesz nosić maskę, zakrywać swoją twarz i czuć się jak prawdziwy Anonymous. Obecna sytuacja stworzyła ku temu perfekcyjną okoliczność. Nie musisz fizycznie chodzić do szkoły. Paweł, który zawsze dokuczał ci na przerwie, też nie musi, więc nie będzie się z ciebie śmiał. Jesteśmy Legionem, jesteśmy Anonymous. I proszę, nie hakujcie teraz mojego konta. To jest źródło mojego utrzymania. Nie chcę iść do fizycznej roboty. Chcę dalej móc nagrywać nieśmieszne filmiki do internetu. Błagam, Anonymous. Tutaj z gatunku hakerskich mamy jeszcze... Nie do końca wiem, czy z gatunku hakerskich, czy z gatunku jestem obudzony z Matrixa. Ludzie, obudźcie się. Nie istnieje, został wymyślony przez kosmopolityczne, ponadnarodowe elity technologiczne. No i taka maska miałaby być właśnie takim swoistym reality checkiem dla innych ludzi. Patrzcie, obudźcie się z Matrixa. <laughs> <laughs> To w ogóle nie ma sensu. Czemu miałbyś kupować maskę z jakimś nadrukiem, z jakimś komunikatem, czyli domyślnie kierować go do kogoś, do innych ludzi, wychodząc z domu <laughs> z hashtagiem zostań w domu? Coś mi się zdaje, że ta teoria z Matrixem nie jest wcale taka zmyślona. Kolejną kategorią maseczek są te z gatunku jaram. Co nie widać, nie widać, że lubię sobie skręcić tłuste lolo.
You don't smoke a lot, right?
No i właśnie takie maski jak te zakwalifikowałbym do dwóch kategorii, nawet trzech kategorii. Po pierwsze tych, które jak widzisz, to od razu je czujesz. No jak wszyscy wiemy, owa roślina ma bardzo intensywny aromat. Po drugie, oczywiście jest to kategoria powiązana z całym lifestylem, merchem, noszeniem po prostu pewną subkulturą jarania tłoków. No i wreszcie po trzecie jest to kategoria masek, które mogą zrzucić wam na głowę znacznie przedłużoną yy, kwarantannę i to nawet nie do końca w swoim domu. No ale ja tam nie wiem, ja tam się nie znam, może najciemniej pod latarnią. Po prostu jeżeli założycie sobie na łeb wydruk pierwszej lepszej grafiki z Google Grafika z, z po prostu zielonym, to państwo policjanci pomyślą, że <laughs> nie no, dajcie spokój, przecież on to nosi ironicznie. W każdej sytuacji da się znaleźć jakieś plusy, no i w obliczu obecnego nakazu noszenia maseczek, ci, którzy wcześniej niezbyt dbali o swój świeży oddech, wreszcie <laughs> mogą go poczuć sami. Stoisz w kolejce w Biedrze i widzisz typa z salami na mordzie. Jak myślisz, jak, jak to musi pachnieć? Wtedy masz podwójną motywację, żeby po prostu się nie zbliżać. Ale ja nie pytałem. Kolejna kategoria maseczek to są maski typu agresywnego. Maski typu jestem nie tylko groźny, ale i jestem indywidualną, wyróżniającą się z tłumu jednostką. Z cynicznymi, ironicznymi napisami. Maski z przedrukami wprost z fanpage'a jestem Zołzą. No tutaj mamy przykład takiej maseczki. Yy, tutaj to jest po angielsku, ale chodzi o to, że chodzi o to, żebyś przestał, przestań doprowadzać albo robić dramat. Yy, drama, tutaj chodzi o to właśnie, bo nie jesteś Szekspirem. Ach, nienawidzę wszystkich. Tak jakby niemal każda sytuacja społeczna, z jaką zetknęliśmy się w trakcie tej całej zawieruchy, nie dała nam do zrozumienia, jak bardzo wszyscy się nienawidzimy. Potrzebujemy jeszcze nosić maseczki z takim napisem dokładnie w miejscu naszych ust. Bardzo też mi się podobają te maski z gatunku właśnie tutaj tytułowego jeb system. Są takim oksymoronem, że nie ma możliwości, żeby nosiciel takiej maski nie był na maksa autoironiczny. Maska, którą możesz kupić w takim miejscu jak te, na stronie internetowej. Maska, którą możesz nosić tylko dzięki systemowi, w którym funkcjonujesz. Maska, która informuje, że jesteś nonkonformistą, łamiesz konwenanse i jednocześnie kupujesz produkt, który jest przeznaczony właśnie dla mas, a jego twórcy zależy na jak największej liczbie sprzedanych sztuk.
Nawet na maskach. Ty gnoju, jak mnie podkablujesz, że zostałem objęty kwarantanną i powinienem teraz siedzieć w domu pod karą kilkunastu tysięcy złotych. Chroni przed farmazonem. A to ciekawe. Ciekawe, czy naprawdę tak jest. Ciekawe, czy są na to... Ciekawe, czy są na to jakieś badania. Może i nie chroni przed zarażeniem się, ale przynajmniej chroni przed farmazonem. Tutaj mamy maskę w stylu... No nie jestem pewien, jak, jak mówi się poprawnie. Yy, czy kapusi, czy kapusiów. No po prostu człowiek, który to przeczyta, sam sobie wybierze. <laughs> Idę po papier. Nie, no to zajebiście, mordo. Mówisz, że jak tylko wrócisz do domu, to będziesz robił kupę. Chodzi, chodzi o kał, tak? Ekstrementy, tak? Chodzi o ten cały brud, który się zbiera. <laughs> O co chodzi z tymi maskami? Co autor ma tak właściwie na myśli? Co chce przekazać? Jaką historię chce opowiedzieć? Najpierw mamy uśmiechnij się, potem mamy idę po papier, potem papier się skończył, potem ja z psem, poniedziałek, hashtag zostań w domu, idę do sklepu. Jesteśmy świadkami czegoś absolutnie przerażającego. Bardzo, bardzo fajna maska to także ta z Jokerem, dlatego że nie tylko zwracacie uwagę na swój taką odrębność od społeczeństwa, ale również zwiększa szansę na zadzwonienie przez ochroniarza w Biedrze na policję, dlatego że prawdopodobieństwo, że to akurat wy wzniecicie strzel jest znacząco wyższe niż w przypadku innych klientów. O, to tak na wszelki wypadek, żeby ludzie mieli pewność, że jesteś klaunem. Wiecie, co jest zajebiste na takich serwisach, gdzie możecie sobie stworzyć własną koszulkę albo właśnie jak, jakąś tam, nie wiem, torbę, cokolwiek? Wydaje mi się, że część tych serwisów po prostu automatycznie ściąga wszystkie możliwe dostępne obrazki z gogli, absolutnie wszystkie, jakie istnieją, absolutnie bez żadnego kontekstu i umieszcza je na kubkach, maseczkach, koszulkach, podkładkach na myszkę, breloczkach, etui, fartuchach, kominach, workach, polo, plecakach, gadżetach. Tak, losowy render do znalezienia już w pierwszym wyniku na Google Grafika ze Steve'em z Minecrafta również jest dostępny w wersji maseczki. Tutaj będę potrzebował pomocy jakiejś hype bestii z uprawnieniami do legit checków. Wydaje mi się, że... Nie no, jak dla mnie... Dla mnie legit. No może wezmę. Wezmę tak. Gucci, Tom Gucci też wezmę. Louis Vuitton również wezmę. Jak na promocji. No i Supreme też wezmę. Babci dam, będzie nosiła. O! Ty no, ta, ale ta jest na pewno oryginalna. Udało mi się też znaleźć maskę typu dwadzieścia jeden trzydzieści siedem. Czy rozpoznaje ktoś akurat tą twarz? Tak jest, to maska z papieżem Polakiem. Żółta morda. Pokazałbym ci mój folder z memami, mała, ale nie zrozumiesz. Wiesz, wiesz, one, wiesz, one nie są, nie są dla normików. Wiesz, co to znaczy normik? Szczepiony, szczepiona, ale na co? Nie wynaleziono jeszcze szczepionki na to, co mam na myśli. Co? Off-White za trzydzieści osiem złotych siedemnaście groszy?
A, yy, ocena, tak? Ocena jest wystawiona pozytywna. Maseczek. Lepiej, żeby były, niż żeby nie było. Dobrze, że są. Fajnie. Super. Ekstra. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie.